Cześć! Tu Fiki, Miki, Agatki i Moniki.
Cześć, tu Fiki Miki, Agatki i Moniki. Jak widzicie, dzisiaj nie jesteśmy u siebie w domu.
Jesteśmy w hotelu.
Filmik nagrywamy podczas naszych ferii.
Wprawdzie już dawno się skończyły, ale było bardzo miło.
Bardzo podobały Wam się nasze filmy z poranną rutyną.
Dlatego dzisiaj zapraszamy na film.
Nasza poranna rutyna w hotelu. To jest nasze łóżko. Śpimy tutaj razem z moją najlepszą siostrzyczką na świecie, z Agatką.
Wstajemy codziennie około godziny ósmej.
Nie chcemy marnować czasu na długie spanie, bo czeka nas mnóstwo atrakcji.
Łóżko mamy zaścielone, jesteśmy już ubrane.
No to teraz pora na poranną pielęgnację.
Zapraszamy Was do łazienki.
Zobaczcie, mamy taką całkiem dużą, fajną łazienkę. Na początku myję sobie twarz, ale to już zrobiłam, a teraz będę używała tonik.
Ja nie robię sobie takich dokładnych pielęgnacji, ja tylko myję buzię.
Tonik już rozprowadzony, wklepuję go sobie w twarz, a teraz będę używała takie serum.
Mmm, trochę dziwnie wyglądasz.
Muszę go sobie rozprowadzić po twarzy.
A do czego to serum jest potrzebne Ci, Monika?
To jest takie zwykłe nawilżające serum. Mam tutaj takie dwa kremy. To jest też taki zwykły nawilżający krem i to jest właśnie takie duo, bo to jest z tej samej serii, ten tonik i krem. I mam tutaj jeszcze taki S P F, ale ten S P F sobie używam pod makijaż, a na wakacjach praktycznie w ogóle nie robię sobie makijażu, więc będziemy sobie używali tylko tego kremu.
Ale ty tego dużo nakładasz, Monika. Ja po umyciu twarzy stosuję tylko lekki kremik nawilżający.
No dobra, Aga, koniec tych pielęgnacji w łazience. Sprawdź może, co tam nowego w internecie.
Przed śniadankiem jeszcze chwilę siedzimy sobie w telefonach.
No, trzeba sprawdzić, co się dzieje na świecie.
O, napisała do mnie koleżanka. Zaraz wyślę jej kilka fotek z naszego wypadu.
A wy oglądacie już w środę nasz vlog z ferii.
Zwiedziliśmy kilka fajnych miejsc.
Nie uwierzycie, nasza mama była czarownicą i przyleciała na miotle.
A ja wygrałam wyścig na prociakach.
Ale to wszystko zobaczycie właśnie w środę.
Ale dzisiaj mglista pogoda.
A, no właśnie, pokażę wam jeszcze jedną rzecz, tylko muszę się ubrać. Nasz hotel położony jest nad samym brzegiem jeziora Czos. Zobaczcie, jaki mamy stąd piękny widok. W lecie tu musi być naprawdę pięknie. Chociaż zimową porą też ma to swój urok. Pewnie w wakacje większość czasu spędzałybyśmy na tym balkonie, obserwując sobie jachty i kąpiących się ludzi. Ale w zimie trochę jednak jest tutaj za zimno. Wracam do pokoju.
Dobra, Monia, chodźmy już na śniadanie, bo strasznie mi burczy w brzuchu.
No, ja też jestem głodna. Ciekawe, co dzisiaj będzie na śniadanie. W hotelu jest mega fajnie, bo jest duży wybór różnych potraw i można sobie wszystkiego wypróbować.
Ja już jestem gotowa na śniadanie, ale musimy jeszcze poczekać na Monikę. Przy okazji pokażę Wam nasze piętro. My mieszkamy na drugim piętrze. Tam na końcu jest klatka schodowa, ale ja wolę jeździć windą. Sprawdźmy, czy Monika już jest gotowa.
O, jest Monika.
Dobra, możemy jechać na śniadanko.
Przywołujemy windę.
Dobra, winda już otwarta, wchodzimy.
Idziemy na parter, naciskamy zero.
Nie jest to długa przejażdżka, ale bardziej atrakcyjna niż schodzenie schodami. Zaraz jak się wyjdzie z windy, mamy salę zabaw.
Ale tutaj głównie chodzimy popołudniami.
A dzisiaj kręcimy przecież dla Was poranną rutynę w hotelu.
Idziemy jeść, tam jest restauracja.
Śniadanie mamy w formie szwedzkiego bufetu. Zobaczcie, jaki tutaj duży wybór.
Muszę się rozejrzeć i znaleźć coś pysznego.
Ja wiem, ja sobie zjem może takie pyszne naleśniczki. Na wierzch naleśnika biorę sobie dżemik. Mmm, ale smacznie wygląda, chyba sami przyznacie.
A ja teraz robię herbatkę dla wszystkich. A w tym czasie mamusia przygotowuje mi kanapkę.
Mi te naleśniki smakują bardzo dobrze. Ja ogólnie na co dzień nie jem takich słodkich śniadań, tylko zazwyczaj jakieś kanapki. Dlatego wiecie, dzisiaj mam coś innego i no naprawdę bardzo dobre są naleśniki. Wzięłam sobie jeszcze żurawina i ja sobie też podjadam. Dlatego ja moje śniadanie oceniam dziesięć na dziesięć. Bardzo dobre.
Ja mam takie zwykłe kanapki, bo nie mogłam wybrać sobie czegoś lepszego. Ale kanapeczki też są pyszne i bardzo mi smakują.
A spójrzcie, kochani, jaki mamy piękny widok za oknem. Tam z daleka możecie zobaczyć jeziorko, więc naprawdę jest pięknie. I tutaj bliżej są jakieś ławki, więc jakbyśmy tutaj przyjechali w lato, to byśmy mogli sobie tu śniadanie jeść tam na dworze. No to by było naprawdę super. No ale dzisiaj zostaniemy tutaj przy tym stole.
Zobaczcie, kochani, tam daleko jest taki ogromny kominek. Gdyby było nam zimno, pójdziemy sobie tam i się ogrzejemy. Kanapkę już zjadłam, ale mam jeszcze ochotę na płatki z mlekiem.
Może pójdę pomóc Agatce.
Mam już swoje płatki z mlekiem, możecie życzyć mi smacznego.
Teraz pora na jakąś pyszną kawkę.
Ja zrobię mamie i tacie. Już się robi. Kawka dla mamusi gotowa. A to ten duży kominek, o którym wam mówiłam. Ale to cieplutko. Ale bym chciała zagrać w bilarda.
No to jaki jest problem? Idziemy.
No tak, ale tam jest pan bez głowy.
Co tu opowiadasz? Zwariowałaś?
Naprawdę schodziłam tam i go widziałam. Dobra, chodźmy grać, bo zaraz ktoś zajmie.
Codziennie po śniadanku schodzimy z Agatką na niższe piętro, pod restauracją. Zobaczcie, co tam jest.
Tak, zgadliście, to sala z bilardem. Ja już sobie trenuję.
Ten stół jest w ogóle strasznie duży i taki bardzo masywny. Jeszcze nigdy chyba na takim dużym stole bilardowym nie grałam.
Wiecie, że ja wczoraj wygrałam z Moniką?
Oj tam, oj tam, udało ci się, nie przechwalaj się.
Ja tylko mówię, co było. Stwierdzam fakty.
No chyba musicie sami przyznać, że taka poranna rozgrywka jest bardzo fajna.
Dobra, nie gadajmy tyle, tylko zaczynajmy grać.
No to kto rozbija?
Ja.
No dobra, no to dawaj, Agata.
To nie jest takie proste dla mnie, bo ja jestem niska.
No, <clears throat> prawie dobrze. Jak widzicie, moja siostra trochę słabo rozbija ten trójkąt, więc no muszę ją poprawić. Trochę lepiej, ale może nie jest idealnie.
Teraz ja też. Na razie jeszcze żadna nie wpadła.
Jak tak będziemy grać, to będziemy musiał nagrać wieczorną rutynę.
No nie, tyle jest bil przy tej łuzie, a żadna nie wpadła.
No nie!
Jest! Udało się! Ja mam połówki.
Teraz pójdzie jak spłatka.
A wy lubicie grać w bilardy, jak jesteście gdzieś w hotelu?
To jedna z naszych ulubionych gier.
Czasami trzeba się nagimnastykować. Nie, no to nie tak miało wyglądać.
To nie jedyna nasza poranna rozrywka.
Jak skończymy grać w bilarda, pokażę wam, co jeszcze tutaj robimy. Agata, ale ty dobrze grasz w bilarda, znowu mnie pokonałaś.
Mów mi, mistrzu.
Dobra, odpocznijmy chwilę po tym śniadanku i chodźmy na siłownię, żeby spalić trochę kalorii.
Zróbmy sobie krótkie poranne leżakowanie.
No tak, bo czeka nas jeszcze za chwilę dużo atrakcji.
Monika, lubisz takie wyjazdy?
No co to za pytanie? Pewnie, że lubię.
Dobra, Monika, szkoda czasu na te leżenie.
Masz rację, przebieram się w dresy i śmigamy na siłownię. Na siłkę też najlepiej zjechać jest windą.
Dobra, wsiadamy. Siłownia znajduje się na poziomie minus jeden.
Dobra, jesteśmy już na poziomie, gdzie znajdują się różne gabinety spa, ale tu jest klimatycznie.
Ale my idziemy tu, na siłownię.
Na początku, żeby się trochę rozgrzać, chodźmy na bieżnię.
Ja zajmuję tą mniejszą.
No to startujemy.
Ja sobie przestawię na czwórkę.
Dobra, ja mam na trójce na razie.
Bieżnia to fajna sprawa. Szkoda, że nie mamy takiej w domu.
Może rodzice kiedyś kupią, kto wie. Im na starość przydałaby się też większa porcja ruchu.
To może teraz sobie troszkę pobiegamy.
Dobra, wystarczy, Aga. Idźmy może na jakieś inne przyrządy.
Ja sobie pochodzę trochę na steperze.
A ja trochę poćwiczę bicepsy.
A może trochę sportów walki?
Agata, ja nie wiedziałam, że z ciebie taki bokser.
Szykuję się na olimpiadę. Zastąpię Julię Szeremetę.
A ja może spróbuję na tym dziwnym przyrządzie. Trochę nie wiem, co mam tu robić. Chyba tak. Nieźle mi idzie, co nie?
A ja sobie trochę połażę na orbitreku. Robi się forma.
A ja w tym czasie poćwiczę trochę nogi.
No dobra, to co teraz porobimy?
Ty pokonałaś mnie dzisiaj w bilarda. Może uda mi się wygrać z tobą w ping-ponga.
No dobra, przyjmuję wyzwanie.
Coś czuję, że tutaj mam większe szanse.
No, chyba w tym to jesteś lepsza.
No i dobra, ja wygrałam. Chodźmy może trochę popływać.
Tak, chodźmy na basen, uwielbiam to!
Kolejnym etapem naszej porannej rutyny jest wyprawa na basen. Mamy już stroje kąpielowe pod sobą, okularki do pływania. No i co, lecimy. Zjechałyśmy windą na poziom numer zero i właśnie na tym poziomie znajduje się basen. Ale fajnie, dzisiaj cały basen tylko i wyłącznie dla nas.
Juhu!
Trzy, dwa, jeden.
Najgorsze jest pierwsze zanurzenie, ale później już jest fajnie. Dobra, biorę nura i rura.
Po takiej porannej rozgrzewce w basenie cały dzień będzie super.
A ja może sobie troszeczkę popływam na makaronach.
Mam tutaj taką małą ślizgawkę, muszę z niej skorzystać. Nie jest to może taka super ślizgawka jak na aqua, ale też całkiem fajna. Trzy, dwa, jeden. No nie. Nikt jeszcze nie zjeżdżał i ona nie jest mokra, dlatego nie miałam takiego poślizgu. Dobra, próbuję jeszcze raz. Mam nadzieję, że tym razem będzie lepszy efekt. No i fajnie, teraz było super. W naszym basenie mamy jeszcze taki mocny bicz wodny, ale nawet tata miał problemy, żeby przy nim ustać. Zobaczcie, jaki on jest mocny. Wow, jak jakiś wodospad. A jeżeli chcemy się zrelaksować, możemy sobie włączyć tutaj takie masaże na kręgosłup. O, to jest o wiele mniejsze od tamtego ogromnego bicza. Jak przyjemnie.
Ja też chcę, ja też chcę.
A jakbym zmarzła, to mogę się położyć na takie ciepłe leżaczki. Mmm, jak przyjemnie. A jak ktoś lubi, to może sobie też skorzystać z sauny. Tutaj mamy parową, a tutaj suchą, fińską. Ale ja to nie przypadam za takimi gorącymi klimatami. Wolę popływać w basenie.
Ja nie rozumiem, jak tata może lubić takie gorąco w tych saunach. To też nie dla mnie klimat. Ja wolę pływać. Zanucę wam taką piosenkę. Ciekawe, czy zgadniecie, jaka to jest.
Mamy nadzieję, że podobała Wam się nasza poranna rutyna w hotelu. Jeżeli tak, to klikajcie łapeczki w górę.
Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Fiki Miki, Agatki i Moniki. Klikajcie w miniaturki filmików, które teraz widzicie na ekranie.
Na ekranie
Wbijajcie naszego oraz Facebooka.
Instagrama
Subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem.
z dzwoneczkiem.
Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa, pa!